Z tej strony Bert, zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek z Formuły jeden dwa tysiące czternaście Mod. Jesteśmy na Grand Prix Włoch, tak więc jest to wyścig domowy dla Ferrari. Czy Ferrari poradzi sobie z całą stawką znakomitych kierowców? No, zobaczymy, przekonamy się już na samym początku tego wyścigu, czy Ferrari w ogóle będzie w stanie powalczyć. My na pozycji numer jeden, więc kolejne pole position. Na drugiej pozycji tam chyba był Sebastian Vettel albo Ricciardo. Na ósmej pozycji jest Jenson Button, a nasz rywal to jest Lewis Hamilton. Jednak Vettel druga pozycja, Rosberg na pozycji numer trzy. Za chwileczkę zgasną wszystkie światła, wzbogacona mieszanka paliwa, no i startujemy. Tak więc zobaczymy, jak będzie wyglądał ten start. Jest już Vettel od prawej strony, od lewej strony jest już Rosberg. Jest także kierowca Ferrari od lewej strony, próbuje się jeszcze wciskać, ale Rosberg przyblokował mu drogę. Wciskamy się tutaj pomiędzy kierowcę Rosberga i Ricciardo. Bardzo, bardzo blisko jest Rosberg i tutaj kontakt delikatny z Rosbergiem, ale jednak Rosberg wychodzi na pozycję numer trzy. Jeszcze Raikkonen z Ferrari, więc Raikkonen broni honoru właśnie Scuderii Ferrari. Jest Rosberg, który nie ma szans z prędkością. Tutaj u niego było bardzo, bardzo słabo. Jest pozycja numer trzy, więc straciliśmy dwie pozycje na rzecz właśnie kierowców Red Bull Racing. trzynaście okrążeń tego wyścigu, wyścigu, który bardzo, bardzo lubię. Dobrze mi się tutaj jeździ, naprawdę bardzo przyjemnie jest pojeździć na tym obiekcie. Mam nadzieję, że ten tor będzie dalej, dalej przez wiele, wiele lat, e, no, Grand Prix, w którym F jeden będzie uczestniczyła. Widzimy Rosberg bardzo blisko, Ricciardo przed nami. E, tak więc mam taką nadzieję jednak, że poprawiam ten tor, bo tor jest już dosyć stary i pasowałoby coś tutaj pozmieniać. Te, te kwestie bezpieczeństwa są chyba najważniejsze. E, tak więc no, miejmy nadzieję, że tor będzie ulepszony i że będzie w kolejnych e, latach e, w Formule jeden w tym całym kalendarzu właśnie tej serii wyścigowej. Rosberg czwarty dalej, więc widzimy, że tutaj będzie dostępny system D R S, Hamilton pozycja numer sześć, więc gdyby tak zakończył się ten wyścig, bylibyśmy najprawdopodobniej przed Lewisem w ogólnej klasyfikacji, czyli na pierwszej pozycji jest atak na y, Ricciardo. No i tutaj widzimy, że Ricciardo jednak przed nami, druga pozycja Daniela Ricciardo, znakomity start, zyskał pozycję właśnie na naszą niekorzyść, jest Vettel na pierwszej pozycji, więc Sebastian Vettel bardzo, bardzo ładnie i jest dużo większa prędkość. Czy będzie atak? Chyba powinno się udać bez mniejszego problemu, moi kochani. Jest pozycja numer, numer dwa, więc teraz musimy zająć się niemieckim kierowcą, czyli Sebastianem Vettelem. No i sekcja zakrętów, których nie lubię, pozostałe są już bardzo przyjemne. Teraz wjeżdżamy na prostą, prostą, gdzie można używać systemu D R S, oczywiście po zakończeniu trzeciego okrążenia.
E, Ricciardo na pozycji trzeciej, Hamilton chyba dalej na pozycji numer sześć, nic się tam nie zmieniło. No a my cały czas gonimy Sebastiana Vettela, mm, zbliżamy się do niego, mm, co jeden sektor o około jedną dwie dziesiąte sekundy, więc jest dobrze. Oby teraz opony nam tylko wytrzymały, miejmy taką nadzieję, więc po tym okrążeniu będziemy mogli używać systemu D R S. Zobaczymy, jaka będzie nasza strata do, do Vettela po tym właśnie okrążeniu. Było około sekundy półtorej, tak więc teraz będzie sekunda jedna dziesiąta. Tak więc trzeba się teraz delikatnie zbliżyć. Będziemy mogli użyć systemu D R S, jeżeli będziemy poniżej sekundy na okrążeniu. Mieć, mieć oczywiście straty do Vettela bardzo blisko. BERT Games jeden dwadzieścia siedem pięćset siedemdziesiąt to jest czas naszego okrążenia, więc rekord. Bardzo ładnie. Trzecie okrążenie wyścigu zjeżdżamy na piątym lub szóstym. Zobaczymy, jak będą e, spisywały się nasze opony. Kolejny wyścig to jest Grand Prix Singapuru. Oj, tam będzie naprawdę piekło z oponami, więc będę musiał ten config jeszcze delikatnie zmienić, database tak zwany. E, będę musiał po prostu ustawić, żeby te opony się mniej zużywały, bo ja nie mam zamiaru walić co chwilę w bandę. E, ok, tak więc jak na razie jesteśmy bardzo blisko Sebastiana Vettela, powinien być system D R S, więc od razu naciśnijmy sobie literkę W na mojej klawiaturze. E, no i jest już system D R S w użyciu, ale nie zbliżamy się, zbliża się natomiast Ricciardo. E, poprawiamy czas swojego okrążenia, e, sektora poszczególnego okrążenia, nie ma ścinania zakrętów na szczęście. Jesteśmy już bardzo blisko niemieckiego kierowcy, chociaż tak jakby teraz Sebastian Vettel nam delikatnie odjechał. No i to chyba nie będzie sekundy, tak więc nie wiem, czy tutaj będzie system D R S, ale na pewno ten system D R S będzie miał Ricciardo, który jest na trzeciej pozycji. No i zobaczmy, będzie ten system D R S, czy jednak się nie uda. Jednak się nie udało, więc niestety czwarte okrążenie tego wyścigu bardzo szybko te okrążenia przemijają. Dohamowanie bardzo blisko Sebastiana Vettela, zobaczcie, jak blisko na tym dohamowaniu. Tutaj naprawdę trzeba, trzeba uważać, bo możemy bardzo łatwo tą szykanę przestrzelić. No i może się to skończyć karą, co gorsza z dyskwalifikacją z tego właśnie wyścigu, a tego bym bardzo, bardzo nie chciał. Tak więc jest, jest pozycja jak na razie druga. To jest naprawdę bardzo ładna pozycja, zważając na to, że, że Hamilton, który jest naszym rywalem i gdybyśmy wygrali z nim w klasyfikacji generalnej, jeździlibyśmy w kolejnym sezonie w Mercedesie. Kolejnego sezonu raczej robić już nie będę. Będziemy czekać na F jeden dwa tysiące czternaście, tak więc na tą grę możecie oczekiwać. Ten sezon zakończymy i, i będziemy starać się po prostu kontynuować serię z MotoGP, a także z Grida Autosport. Tak więc, no tutaj naprawdę tych serii jest jeszcze bardzo dużo, więc odcinków będzie pojawiało się dosyć sporo. Ja myślę ogólnie, że dwa odcinki na, na, na trzy cztery dni spokojnie wystarczą, czyli około trzy cztery odcinki w tygodniu, jeżeli mam czas. Jeżeli nie mam tego czasu, to po prostu tych odcinków jest dużo, dużo mniej. E, tak więc zobaczmy, teraz będzie chyba atak na Sebastiana Vettela, bardzo blisko niemieckiego kierowcy, choć to wyjście z tego zakrętu, jest to parabolika, nie było zbyt dobre. E, jest bardzo blisko, jednak powinno się udać, powinno się udać. Opóźnione hamowanie, jest pozycja numer jeden, znakomicie, znakomicie. Naprawdę tutaj pięknie, pięknie weszliśmy w ten zakręt. Jest piąte okrążenie tego wyścigu. Jeszcze jedno okrążenie i musimy, musimy zjechać do alei serwisowej. Po wymianę opon na opony te najtwardsze z tym pomarańczowym paseczkiem, które bez żadnego problemu wytrzymają już do końca wyścigu. Poprawiamy swój czas e, sektora pierwszego, więc jest świetnie. Na razie rekordowo. Jest Vettel na drugiej pozycji, jest Ricciardo na pozycji numer trzy. Więc Red Bull Racing tak naprawdę odrodził się, odrodził się w drugiej części sezonu. W poprzednich wyścigach także radzili sobie znakomicie, jest bardzo blisko Sebastian Vettel, nie możemy go już tutaj jakoś bardzo przyblokować i powinno się chyba udać, więc Sebastian Vettel będzie przed nami, czy jednak nie, czy jednak opóźnimy hamowanie, jest tutaj kontakt delikatny z Sebastianem Vettelem, Sebastian Vettel tam widzimy, jednak stracił, jednak stracił pozycję, jest pozycja, która, czy Vettel, czy Ricciardo, jednak Ricciardo na pozycji drugiej, więc gratulacje dla Daniela za tak znakomity manewr. No a Lewis Hamilton radzi sobie tam gdzieś z tyłu stawki. No i naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo udany wyścig Ricciardo, który no pokazuje się z naprawdę bardzo dobrej strony. Zobaczymy, czy teraz do boksów. Tak jest, dokładnie. Wjeżdżamy do alei serwisowej za dosłownie trzy kilometry z groszem. Tor bardzo krótki, więc, więc to naprawdę jest moment i, i będziemy w boksach. Trzeba teraz tą przewagę delikatnie nad... A i tutaj widzimy uślizg. Uślizg, te opony już praktycznie nie trzymają. No a tor jest bardzo śliski. Bardzo nieprzyjemnie się jeździ na tym torze. E, powiem szczerze, że na innych torach ta przyczepność była dużo lepsza, tutaj tej przyczepności nie ma aż tak sporo. No a dodatkowo te opony są po prostu zniszczone i, i trzeba, trzeba jakoś tutaj sobie z tym wszystkim radzić. Widzimy, że, że cały czas musimy kontrować, kontrować samochodem, aby nie wypaść z trasy. No i teraz sekcja tych prawych zakrętów niezwykle trudna. Trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. No i tutaj jest strefa D R S-u, ale chyba Ricciardo tej, tego nie wykorzystać nie może, gdyż jest za daleko. Tak więc jak na razie jest, jest pozycja bardzo wysoka, tak jak i moja, tak jak i Ricciardo i Vettela. Sebastian Vettel jednak tej presji nie wytrzymał, no i jest za Ricciardo bardzo blisko Daniel. No zobaczymy, zobaczymy jak będzie na parabolice, czy tutaj e, uda się Wyprzedzić, jednak na pewno nie zaatakuje. Dużo, dużo dalej jest bolid Red Bull Racing. No i teraz wjeżdżamy z pełną, z pełną petarą normalnie w aleję serwisową, aby to trwało wszystko jak najszybciej. No i kto jest za nami? Jest jednak Ricciardo, pojechał dalej, Raikkonen chyba także. No i zobaczmy, jak szybki będzie ten pit stop. To jest dla nas bardzo, bardzo ważne. trzy sekundy, znakomity pit stop. No tutaj poniżej trzech sekund tak naprawdę zdarza mi się bardzo rzadko, więc trzy sekundy sześćdziesiąt sześć tysięcy to naprawdę pit stop znakomity. Pamiętam, kiedy stało się w dziesiątce około dwudziestu sekund czasami, no to była jedna wielka masakra, ale cóż zrobić. Vettel dziewiąty, więc jest za nami, my na pozycji numer osiem, przed nami jest Valtteri Bottas z Williamsa. Na oponach widzimy, które już strasznie się błyszczą, są to opony niezwykle zniszczone. No nie ma się co dziwić, dwa kółka w sesji kwalifikacyjnej, dodatkowo siedem, no chyba że on był gdzieś dalej i mógł mieć świeży komplet, wtedy się zgodzę. No ale tutaj widzimy, że bardzo, bardzo, ależ tutaj bardzo agresywnie, bardzo niebezpiecznie to zrobił Bottas. No chcieliśmy go wyprzedzić momentalnie, momentalnie zajechał nam drogę. To powinno wiązać się z kon- konsekwencjami, które, które ten zawodnik powinien po prostu doświadczyć, ale cóż, takie są wyścigi, niestety incydent wyścigowy, można także to tak rozpatrzyć. Tak więc jedźmy dalej, no i zobaczmy, czy będziemy w stanie wyprzedzić takich kierowców jak właśnie Hamilton, jak, jak Vettel, jak Ricciardo. No miejmy nadzieję, że właśnie tak będzie, że, że będziemy w stanie. Jeszcze ci kierowcy do boksów nie, wjeżdż- nie wjechali, chociaż teraz widzimy, że zjeżdżają. No a my jesteśmy już na przeciwległej prostej. No i myślę, że bez mniejszych problemów powinno się, powinno się oczywiście udać wyjechać przed Hamiltonem. Ta aleja serwisowa w gruncie rzeczy jest dosyć długa. No i jest kolejny kierowca, czyli Sutil. Przed nami wjechał właśnie do boksów. Tak sobie myślę, co by to było, kiedy jeździlibyśmy właśnie samochodem Saubera. Mamy system D R S, w ogóle go nie wykorzystujemy niestety. No ale zagapiłem się na jezdnię, nie na system D R S. Myślałem, że tego systemu D R S mieć nie będziemy, bo z jakiej racji. Tak więc jest pierwsza pozycja już, świetnie, więc jednak wjechał Ricciardo i Rosberg wchodzi na pozycję numer trzy. Sebastian Vettel tą pozycję numer trzy traci na rzecz właśnie Nico Rosberga z Mercedesa. No a Hamilton gdzieś tam dalej, dalej z tyłu, więc, więc tutaj no, Hamilton musi się jeszcze chyba dużo nauczyć. Nasz, nasze tempo, przede wszystkim nasz wyścig, który cały czas prowadzimy znakomicie, no naprawdę radzimy sobie w nim wyśmienicie. Pokazujemy się z naprawdę bardzo dobrej, bardzo dobrej strony, tak więc jest Ricciardo drugi. Gdyby tak zakończyła się, zakończył się ten wyścig, to bylibyśmy na pierwszej pozycji w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata Kierowców i to by było coś pięknego, to by było coś pięknego. Zobaczcie, jak ten pit stop, go zjechaliśmy troszeczkę wcześniej, jak Jaką przewagę spowodował? To jest przewaga około pięciu, może sześciu sekund. Za chwileczkę powinniśmy to zobaczyć. Tak więc przewaga naprawdę bardzo duża. Ta przewaga była poniżej sekundy, więc zobaczmy, jaki będzie teraz odstęp pomiędzy właśnie Ricciardo a nami. sześć sekund, tak więc no naprawdę bardzo, bardzo jest jeszcze najlepszy czas okrążenia, jeden dwadzieścia pięć trzysta trzydzieści sześć, więc ten czas cały czas zostaje przez nas poprawiony. E, naprawdę bardzo ładnie w tym wyścigu radzimy sobie i, i przede wszystkim znakomita, znakomita taktyka McLarena. Myślę, że to także nam w jakimś tam stopniu pomogło. E, no i, i radzimy sobie po prostu wyśmienicie. E, myślę, że Ricciardo, Rosberg, Vettel, Hamilton mogą tylko patrzeć, jak zdobywamy kolejne dwadzieścia pięć punktów. E, choć w poprzednim wyścigu takiego szczęścia już nie było. Pamiętamy, Kimi Raikkonen nas wyprzedził no w sumie na ostatnich dwóch okrążeniach w deszczowej Belgii. To był wyścig, gdzie, gdzie tak naprawdę gdzie tak naprawdę no trzeba mieć troszeczkę, troszeczkę jednak szczęścia. No a Włochy jest taki wyścig, gdzie trzeba mieć już dużo umiejętności i bardzo, bardzo ten tor mi się zawsze podobał. Jest to jeden z fajniejszych torów, tak jak Abu Dhabi, Monaco, właśnie Włochy. Są to tory, które bardzo lubię. Zaliczyłbym go do pierwszej trójki lub czwórki moich ulubionych torów w całym kalendarzu Formuły jeden. Jak na razie dwudziestu jeden kierowców, więc jeden kierowca tylko nie ukończył tego wyścigu. Kolejnych kierowców mamy w alei serwisowej, to są już kierowcy dublowani. Tak więc Marussia, Caterham. No i zobaczcie, Vettel czwarty, Hamilton dalej szósta pozycja, więc nie radzi sobie Hamilton ewidentnie w tym wyścigu. No chyba że coś dzieje się niedobrego z jego samochodem, ale to już chyba nie nasze zmartwienie. My na pozycji numer jeden, dwadzieścia pięć punktów, no i to będzie kilko, kilkunastopunktowa przewaga właśnie nad, nad, nad kierowcą McLaren, przepraszam, Mercedesa w ogólnej klasyfikacji generalnej. Bardzo dobra informacja, bardzo dobre wieści dla naszego zespołu, także podniesiemy się chyba w klasyfikacji generalnej. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo Mercedesy w tym sezonie radzą sobie znakomicie. Niestety Jenson Button nie radzi sobie zbyt dobrze. No i cóż, takie, takie rzeczy właśnie się e, zdarzają. Trzeba, e, trzeba się z tym jakoś pogodzić. Poprawiamy czas swojego okrążenia, tak więc, e, tak więc jedziemy cały czas po rekord. Jest safety car na torze, coś się tam musiało chyba wydarzyć. E, wow, no w sumie nie spodziewałem się tego. Nadal dwudziestu jeden kierowców jedzie w stawce.
Czy tam została rozwalona jakaś... Musimy zwolnić i niech samochód bezpieczeństwa spokojnie sobie na ten tor wyjedzie. Tak więc czy tam czasami nie doszło do, do czegoś takiego jak po prostu dużo części rozwalonego samochodu albo uszkodzona jakaś banda lub na przykład tabliczka. Tabliczka L G na przykład, która zawsze powoduje wyjazd safety cara, albo przeważnie powoduje. No zobaczmy, tutaj jak na razie jest bardzo czysto, więc, więc tutaj nic nie widać. No chyba że już sobie organizatorzy poradzili, poradzili sobie z, z tym problemem, nie wiem, co się mogło wydarzyć. Jest safety car na torze, więc, więc no, musimy za nim podążać. No i ta przewaga ośmiu prawie sekund nad Ricciardo, która była, niestety momentalnie zniknie, zniknie, no i, no i będziemy musieli sobie jakoś tam poradzić. Więc jest sporo czasu, aby porozmawiać o różnych innych rzeczach, tylko o czym? To jest chyba właśnie pytanie zasadnicze, o czym by tu porozmawiać. Kolejny raz o F jeden dwa tysiące czternaście rozmawiać mi się nie chce. Może porozmawiamy sobie o kolejnym wyścigu. Jest to wyścig o Grand Prix Singapuru. Jak pamiętacie, w poprzednim sezonie, kiedy jechałem Grand Prix Singapuru, rozwaliłem się w alei serwisowej. To nie było zbyt przyjemne, przyznam szczerze, i nie za bardzo udany wyścig. Tak więc no, trzeba, trzeba jednak w kolejnym wyścigu, czyli właśnie w Singapurze, zachować zimną krew i zimny umysł, bo naprawdę lepiej być na przykład na pozycji trzeciej, czwartej lub piątej, niż w ogóle nie dojechać do mety i nie zdobyć punktów. Te punkty tak naprawdę bardzo nam się przydadzą w kolejnych wyścigach, a także pod koniec sezonu. Ja uważam, że, że każdy punkcik jest na miarę, na miarę mistrza świata tak naprawdę i to wszystko może się zmienić jak w kalejdoskopie pod koniec tego sezonu. Może tak naprawdę być, być też tak, że, że tego jednego punktu, którego na przykład nie zdobyliśmy w poprzednim jakimś tam wyścigu, zabraknie nam po prostu w, no ogólnie do uzyskania dobrego, dobrego miejsca w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata po wyścigu o Grand Prix Abu Dhabi, który jest ostatnim wyścigiem. Czy coś jest jeszcze ostatniego? Kurczę, wiecie co? Teraz szczerze przyznam, że, że dokładnie nie pamiętam, czy to jest, czy to jest właśnie Abu Dhabi, czy to jest jakiś inny tor, który mam teraz na myśli, ale nie jestem pewny, więc może nie będę mówił jakiś głupot. Powiedzmy, że jest to Abu Dhabi. E, tor, który bardzo lubię, ale jeżeli nawet bylibyśmy tam pierwsi, a mielibyśmy dużą, dużą stratę, na przykład przypuśćmy osiemnastu czy tam dziewiętnastu punktów do Hamiltona, No to jeżeli Hamilton będzie na przykład drugi, no to automatycznie jest mistrzem świata. To jest, to jest taka kalkulacja, ja cały czas będę starał się w tych wyścigach jechać jak najlepiej, aby ta przewaga była moja jak największa. Choć ja wiem, że jeżeli walka toczyłaby się w ostatnim wyścigu, a tam działyby się cuda, byłoby tak niesamowicie ciekawie i na pewno odcinki byłyby dużo bardziej oglądane przez was, z dużo bardziej takim większym zaciekawieniem. No ale cóż, powróćmy do wyścigu. Myślę, że teraz samochód bezpieczeństwa zjedzie, więc trzeba rozgrzać troszeczkę opony. Te przednie opony rozgrzewają się naprawdę bardzo fajnie, ale te tylne to już jest delikatny problem. Silnik jest odpowiedniej temperatury, więc bardzo, bardzo dobrze. E, Okej, zakaz wyprzedzania samochodu bezpieczeństwa. No, a my musimy wjechać do... Mm, musimy teraz jechać za samochodem bezpieczeństwa. No i będziemy musieli teraz, jak widzicie, zachować zimną krew, aby właśnie nie, nie, wyprzedzi, nie wyprzedził nas Ricciardo, który jest na pozycji numer dwa. Tak więc zwolnijmy delikatnie, wzbogacona mieszanka paliwa, no i myślę, że możemy wystartować. Jest już zielona flaga, czy jeszcze nie? Jest zielona flaga, tak więc ruszajmy, zobaczmy, jaka będzie przewaga nad właśnie, aj tutaj za szeroko, więc błędy. Jest znakomicie, zobaczcie, jaka przewaga nad Ricciardo, który chyba nie ma szans. Jest Rosberg na trzeciej pozycji, Vettel czwarty, piąty jest chyba Kimi Raikkonen, no a szósty jest Hamilton. Tak więc znakomicie. Dohamowanie do pierwszego zakrętu trzeba tutaj naprawdę uważać, także pamiętajmy o systemie D R S, który jest aktywny, aby tylko Ricciardo nie miał tej przewagi jednego, przewagi, Boże, przewagi straty poniżej sekundy. No i wtedy nie będzie nas mógł wyprzedzić przy użyciu systemu D R S. Jest trzynaste okrążenie, więc ostatnie okrążenie tego wyścigu o Grand Prix Włoch na torze Monza. Tor znakomity, tor przepiękny, mi się bardzo dobrze tutaj jeździ, bardzo dobrze się na tym torze czuję. Także w sesji kwalifikacyjnej pokazałem swoje najwyższe umiejętności jazdy. No i tutaj chyba nic nie powinno się wydarzyć. Zobaczcie, jak daleko jest Ricciardo. Ricciardo jeszcze atakowany przez Rosberga, który na pewno nie odpuści do samego końca. No ale czy się Rosbergowi uda? Tego nie wiem. Jest wzbogacona mieszanka paliwa, więc cały czas na niej podróżujemy. Jest ponad sekunda, a Rosberg ma tylko trzy dziesiąte. Tutaj widzimy przy straty do, do właśnie Ricciardo, więc będzie pewnie chciał zaatakować. Zobaczymy, czy mu się to uda. Jest na razie Ricciardo na drugiej pozycji, my na pozycji numer jeden, więc chyba powinno się udać. Jest cel zespołowy osiągnięty. Jest jeszcze tutaj ostatni ten taki łuk, nawrót. Jest pozycja numer jeden. Tutaj nic się już nie zmieni. Wielkie gratulacje.
Świetny wyścig, świetny wyścig. Zdominowałeś cały weekend. Pierwsza pozycja w kwalifikacjach i zwycięstwo. Fantastycznie. Jesteś na szczycie klasyfikacji kierowców. Tylko tak dalej, a na koniec sezonu zdobędziesz główne trofeum.
Tak więc jesteśmy na pierwszej pozycji, sześć punktów straty ma do nas Lewis Hamilton, a ja zapraszam na kolejny odcinek, na kolejne wyzwania właśnie z tą grą, no i myślę, że na kolejne wyzwania z oponami. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!